Przeprowadzam właśnie pierwsze uruchomienie kotła Viessmann Vitodens zero pięćdziesiąt. Procedurę pierwszego uruchomienia można przeprowadzić z wykorzystaniem dedykowanej aplikacji dostarczonej przez producenta lub z wykorzystaniem panelu obsługi kotła. Ja wybieram tą pierwszą metodę, czyli z wykorzystaniem aplikacji ViGuide. W pierwszej kolejności należy sprawdzić szczelność instalacji gazowej, napełnić kocioł wodą i odpowietrzyć go. Następnie należy ustawić parametry pracy kotła, między innymi rodzaj i długość systemu spalinowego, rodzaj eksploatacji stałotemperaturowa lub pogodowa, rodzaj gazu, którym będzie zasilany kocioł, a także datę i godzinę. Na koniec należy sprawdzić szczelność komina i przeprowadzić analizę spalin. Po dokonaniu konfiguracji parametrów pracy kotła, kocioł w sposób automatyczny przeprowadza kontrolę czujnika temperatury spalin. Jak widać, kontrola ta powiodła się. Należy też pamiętać o sprawdzeniu dynamicznego i statycznego ciśnienia gazu zasilającego kocioł. Ja pomiaru dokonuję z wykorzystaniem prostego, ale bardzo skutecznego przyrządu, którym jest ururka. Ostatnią czynnością, którą wykonuje się już na pracującym kotle, jest kontrola szczelności systemu spalinowego oraz analiza spalin. Obydwie te czynności wykonuje się z wykorzystaniem analizatora spalin. Na koniec została już tylko formalność, którą jest rejestracja uruchomienia kotła na portalu Viessmann Pro.